Elżbieta Szczepkowska. Odnaleźć siebie. Pomóż mi, Panie, odnaleźć siebie na ścieżce życia pełnej wątpliwości i duszy mojej wyczyścić błędy, by wreszcie pokój w tym sercu zagościł. Odgoń złe myśli, wszelakie obawy, bym wiarą silna była, by miłość do Ciebie grzech pokonała, bym z pokorą znosiła trudności. Chcę światła w mym życiu, by rozjaśnić ciemność mądrości, by unikać błędów. Chcę kochać i wybaczać, dawać z siebie wszystko, by być gotową i mieć duszę czystą.